Tomasz Zubilewicz, witam serdecznie i pozdrawiam z przepięknego zakątka Polski, z ziemi żywieckiej, spod Beskidzia, z Beskidu Śląskiego i Żywieckiego. Problemem tych ostatnich lat jest zanieczyszczenie powietrza na tym obszarze, ale dobrą informacją jest, że na ziemi żywieckiej zawiązał się projekt obejmujący 10 gmin. Projekt pod nazwą Słoneczna Żywiecczyzna, a mający na celu ochronę środowiska przyrodniczego na tym właśnie obszarze.
Odnawialne źródła energii to szansa na własny prąd i ekologiczne ciepło. Dla lokalnej energii powstała grupa PCPV łącząca dostawców fotowoltaiki i pomp ciepła. A oto relacje zadowolonych użytkowników ekologicznych rozwiązań. Pierwszy z nich pochodzi z miejscowości Koszarawa.
Był program Słoneczna Żywiecczyzna, w którym brałem udział na dotację na panele fotowoltaiczne i założyłem te panele. Założyła u mnie firma Solgen, z której jestem niezmiernie zadowolony, ponieważ wykonawca, można powiedzieć, na piątkę się sprawdził. Przyjechał na miejsce, zrobił opis, wszystkie dokumenty, które mi były potrzebne do tego projektu, złożył. Montaż trwał, powiem szczerze, jeden dzień.
U pana Krystiana została zamontowana instalacja fotowoltaiczna o mocy 6,27 kWp, oparta na 19 modułach Fonosolar monokrystalicznych wykonanych w technologii HCC. Moduły zostały rozłożone w orientacji wschód-zachód z racji takiego usytuowania budynku. Połowa modułów znajduje się na wschodniej stronie, połowa na zachodniej. Ma to na celu zwiększenie zużycia bieżącego energii, jak najmniejszej ilości energii odprowadzonej do sieci.
Na ziemi żywieckiej odwiedziliśmy także miejscowość Korbielów, znaną zapewne wielu osobom z wypoczynku zimowego. Tutaj z kolei spotkaliśmy osoby, które zawodowo związane są z pracą w służbie zdrowia i oni wiedzą, jak istotne dla nas jest przebywanie i życie w środowisku czystym.
Cała moja rodzina, zarówno ja, jak moi rodzice, od zawsze chcielibyśmy żyć w zgodzie z naturą, dlatego też mamy dom w ładnym miejscu. Bardzo nam zależało na wprowadzeniu nowoczesnych, ekologicznych, bezpiecznych rozwiązań. Na początku pompa ciepła, która się sprawdziła, sprawiła to, że byliśmy zainteresowani dalszym rozwojem źródeł odnawialnej energii. No i stąd powstała myśl, żeby się zaangażować w fotowoltaikę.
Została tutaj zainstalowana pompa ciepła firmy Vaillant o mocy 11,2 kW. Wykonaliśmy dolne źródło w postaci trzech odwiertów po 90 metrów.
No i ta pompa ogrzewa nam tutaj ten cały budynek. Po sezonie grzewczym inwestor zdecydował o zainstalowaniu instalacji fotowoltaicznej po to, aby wspomóc i zbilansować koszty poniesionej energii elektrycznej.
Inwestor, u którego jesteśmy, zdecydował się na instalację o mocy 9,9 kWp, składającą się z 30 modułów marki Phonosolar monokrystalicznych wykonanych w technologii HCC. Instalacja została zamontowana na gruncie, jest oddalona około 50 metrów od budynku mieszkalnego, w którym nastąpiło wpięcie do instalacji elektrycznej. Korzystna orientacja na południową stronę oraz sam montaż instalacji na gruncie sprawił, że osiągamy tutaj bardzo duże uzyski, jeżeli chodzi o ilość produkowanej energii.
Grupa PCPV ma służyć lokalnej społeczności, oferując pomoc w realizacji ekologicznych przedsięwzięć.
Nasza firma od kilkunastu lat zajmuje się odnawialnymi źródłami energii, w szczególności pompami ciepła. Od kilku lat współpracujemy z firmą Solgen, która zajmuje się montażem fotowoltaiki. Zrealizowaliśmy wiele fajnych projektów, między innymi w gminie Węgierska Górka, halę sportową, szkoły, przedszkola oraz wiele domów jednorodzinnych.
Firma Solgen działa w tym regionie od wielu lat. Nasze instalacje fotowoltaiczne zasilają zarówno obiekty użyteczności publicznej, jak i prywatne domy w Żywcu, Węgierskiej Górce czy Bielsko-Białej. Mieszkańcy tego regionu mogą obecnie skorzystać z wielu programów dotacyjnych, takich jak na przykład Słoneczna Żywiecczyzna, gdzie jesteśmy autoryzowanym wykonawcą. Dzięki wysokiemu poziomowi dotacji instalacja fotowoltaiczna może zwrócić się w okresie krótszym niż jeden rok. Mieszkańców regionu zapraszam do naszego biura w Żywcu oraz na stronę www.solgen.pl.
Siedziba w Żywcu przy ulicy Kościuszki 68 dostępna jest dla mieszkańców Żywiecczyzny oraz Bielska Białej. Zapraszamy!